How little do you see if you can understand that another chance has gone away and you can bring it back.
Gówno, skifa, hała.
How little do you know you cannot run through walls, but I guess if I could, things will be different, or maybe not.
Nie będę nawet mówił. O Bożena. Tego nawet nie odpakowałem. Nie mogę znaleźć następnej gry, w której są pola martwych olbrzymów. Tak bardzo bym chciał. Co jest kurwa?
How little is my world? How much I leave behind? I'm just another fool that's crazy. I'm trying to set my mind.
Może to nie żadne wielkie wyznanie, ale jestem jedynakiem. Tak. Nie zrozumie nikt tego fenomenu, kto jedynakiem nie jest, ale też pewnie nigdy ja do końca nie zrozumiem, jak to jest mieć rodzeństwo. Co nie zmienia faktu, że zawsze chciałem mieć brata albo siostrę. Nieważne czy starsze, czy młodsze. Po prostu nie być sam. Może dlatego przez te moje filmiki przewija się mnóstwo wymyślonych postaci. Jak chcesz, to wolne. Dlatego strasznie się ucieszyłem, że ktoś stworzył grę specjalnie dla mnie. Opowieść o dwóch synach, braciach. Może to dziwne, ale czuję taką patetyczność, gdy to mówię. Bracia. Szkoda, że gra jest średnia, a ja kurwa nie mam na czym siedzieć. Tfu! Gra jest wybitna, bo są pola martwych olbrzymów! Tak by the way, żona mi zniszczyła fotel. Mój P C Gaming umarł.
Hey kids, where are you? Nobody tells you what to do, baby. Hey kids, shake your leg. Maybe you're crazy in the head, baby.
Muszę grać na padzie, korzystając z peceta, bo reszta jest niewygodna. <laughs> Chyba wiem, co będzie następną grą. Castlevania, here I come. Bracia to gra o braciach. Thank you, Captain Obvious. Moja misja w tym miejscu została wykonana. Lecę dalej zbawiać świat. Bum. Ale nie, tak serio, sterujemy dwiema postaciami jednocześnie, żadnego przełączania się. Lewa część pada odpowiada za starszego brata, prawa część pada za młodszego. W tym miał tkwić cały sekret wyjątkowości tego tytułu i trzeba przyznać, udało im się. Nie wyobrażam sobie, jakby to mogło być lepiej zrobione. Wiadomo, do tego rozwiązania się trzeba przyzwyczaić, bo na początku potrafią dziać się dziwne rzeczy. Mnie szczególnie wkurzało, jak mi się rozjeżdżali w przeciwnych kierunkach, ale jakoś po godzince grania już to ogarnąłem.
No dalej, kurwo, idźcie razem. Nie ma żadnej możliwości obrotu kamerą, ale te przygotowane przez deweloperów zapewniają optymalną kontrolę nad obiema postaciami. Może raz mi się gdzieś zablokowało, ale trwało to kilka sekund. Cała mechanika rozgrywki jest oparta na zagadkach logicznych i zręcznościowych wykorzystujących sterowanie obiema postaciami. I tutaj ten potencjał tego rozwiązania wydaje mi się nie do końca wykorzystany. Nikt nie musiał go wykorzystywać, bo są pola martwych olbrzymów! Jeśli chodzi o zręcznościową część, jest naprawdę nieźle. Wszystkie czasówki są wyważone, a cała reszta wspinaczek, ucieczek i tym podobnych stanowi szybką, integralną część opowieści. Ale jeśli chodzi o zagadki logiczne, to są zbyt proste. W zasadzie po zauważeniu jakiegoś problemu od razu bez zastanowienia znamy odpowiedź. Mówiłem o tym przy okazji Gemini Rue, ale tamta odpowiedź wynikała z wcześniejszego przeanalizowania faktów. Najprościej będzie mi to porównać do obiadu. Gemini to talerz z puree, do którego nie dostajemy widelca, ale po chwili główkowania i połączeniu faktów podnosimy talerz i zabieramy widelec spod niego. Opowieść o dwóch synach ten widelec ma wity na samym środku talerza. Ślepy by tego nie zauważył. I takie rozwiązanie jest o tyle dobre, że w grze nie ma większych przestoi i sama opowieść gna do przodu. Szkoda tylko, że zarys fabuły jest mało odkrywczy, a postacie są trudne do zrozumienia. Kurczę, naprawdę trudno znaleźć wygodną pozycję na tym fotelu. Bo co jak co, ale początek to sztywna sztampa. Młodszy brat ma koszmary, bo był przy śmierci matki, która utonęła. Od tego czasu boi się wody. Zaraz po tym, jak się o tym dowiadujemy, pojawia się starszy brat, który na swoich barkach wyciąga chorego ojca. Tragedia. I ja nie mówię, dobrze napisaną taką historię da się wkręcić. Trauma, walka o życie bliskiej osoby. No nie mówię, że nie, ale to wszystko schodzi na drugi plan, bo najważniejszym punktem staje się podróż. Bracia wyruszają po lekarstwo dla ojca i chociaż cel swój znają i dążą do niego, to śmieją się przy tym cały czas jak pojebani. Też się śmiałem jak pojebany, bo w tej grze są pola martwych olbrzymów! Przez chwilę myślałem, że bardziej od nich przejąłem się tym, że ich ojciec zachorował. No ale tak jak wspominałem, głównym daniem tej gry jest właśnie podróż. A jedną z lokacji, których odwiedzamy, są pola martwych olbrzymów. Źle to powiedziałeś. Pola martwych olbrzymów! Pojebany jakiś. Ale mi ściepły nogi. O! Świat, chociaż na początku wydaje się bardzo sielankowy, to tak naprawdę okrutna, stara i jak dla mnie bardzo nordycka baśń. Górskie trolle pracujące w kopalni to wierzchołek góry lodowej. Na swojej drodze napotkacie dużo gorszych rzeczy, ale największe wrażenie zrobiły na mnie... No wiecie co, nie będę mówił, bo ten głupek znowu będzie darł mordę. Bardzo szybko z wesołej wycieczki robi się z tego wyprawa do Mordoru i uwierzcie mi, niesamowicie będziecie się z tego cieszyli. Kurna, jednak średnio się siedzi na takim fotelu przy kompie. Jeśli byście chcieli, żebym komfortowo usiadł, na dole w opisie macie reflink. Od razu mówię, skopiowałem od Edsona. I ja tu trochę wariuję. Nigdy bym nie pomyślał, że będę wam polecał Ordera, a nie Bloodborne'a. A umiecie zrobić tak?